Jest to remaster gry z 2009 roku. Czy dotrzymuje mu innowacją kroku? Niestety rewolucji tutaj nie ma. Gra ta to napompowana ściema. Niewiele tutaj jest nowości, a te co są mogłyby odejść do nicości. Są tak błahe, nikomu niepotrzebne. Pomyślałem, że z żenady fikołka jebnę. Jedyną znaczącą opcją jest versus konsol znany, ale bez trybu online i balansu. Tryb ten jest skopany. Więcej funkcji, nowości tutaj nie ma. A więc skąd ta wygórowana cena? Roślin i plansz jest jak ongiś było. Niedosyt i rozczarowanie, tak to się skończyło. Stara wersja to samo oferuje, a i na Windowsie 10 dobrze prosperuje. Nowa wersja grafiką się wyróżnia. Pewnie grafik siedział nad nią do późna. Niestety to też nie jest prawda. Naciągana jest to błazenada. Z grafiką tutaj AI w upscaling się bawiło, przez co firmę i produkcję trochę ośmieszyło. Choć ładnie wygląda, to powiem szczerze, ale sensu kupować tej produkcji nie ma i ja w to wierzę. Jeżeli grałeś w stare wydanie, jak nie kupisz tego, to nic się nie stanie. Ale jeżeli wcześniej nie spotkałeś roślin z trupami, możesz zachwycić się wraz z nimi mózgami.
Brains.